Wieczorem w województwie łódzkim znaleziono fragment wojskowego statku powietrznego. Żandarmeria Wojskowa, kluczowy element polskich sił zbrojnych, wydała pilny komunikat w tej sprawie. Odkrycie to podkreśla rosnącą wagę obronności w Polsce, szczególnie po rosyjskiej agresji na Ukrainę. Szczegóły w dalszej części wiadomości.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Żandarmeria Wojskowa odgrywa niezwykle istotną rolę w strukturze Narodowych Sił Zbrojnych i dba o bezpieczeństwo obywateli. Niedawno, późnym wieczorem, jednostka ta przekazała ważne wiadomości. W województwie łódzkim natrafiono na części należące do wojskowego samolotu. W ostatnich latach na Starym Kontynencie znacząco wzrosła uwaga poświęcana tematom związanym z obronnością oraz stanem krajowych armii. Na wzrost tej uwagi znaczący wpływ miała rosyjska inwazja na Ukrainę, która rozpoczęła się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, poruszając i szokując opinię publiczną zarówno w Europie, jak i na innych kontynentach. Konflikt tuż za wschodnią granicą uświadomił wielu, jak kluczowym aspektem jest dysponowanie nowoczesną, świetnie wyszkoloną i dobrze wyposażoną armią. Od tego momentu zagadnienia związane z bezpieczeństwem narodowym stały się jednymi z najważniejszych tematów publicznych dyskusji oraz intensywnych prac prawodawczych i modernizacyjnych. Polska, sąsiadująca bezpośrednio z Ukrainą i Białorusią, zareagowała z dużą determinacją na nowe wyzwania geopolityczne. Władze kraju przyspieszyły działania na rzecz wzmocnienia sił zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej, powiększając liczebność żołnierzy i potencjał bojowy armii. Te wysiłki obejmują inwestycje w zakup innowacyjnego sprzętu wojskowego, rozwój krajowego przemysłu obronnego oraz zwiększenie zakresu programów szkoleniowych i rekrutacyjnych. W ten sposób Polska stara się nie tylko podnieść poziom bezpieczeństwa swojego terytorium, ale także wzmocnić swoją pozycję jako kluczowego aktora regionalnego na arenie międzynarodowej. Zorganizowanie Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej jest złożone i składa się z kilku wyraźnie wyspecjalizowanych jednostek, które razem tworzą spójną całość, mającą na celu ochronę kraju. W skład tych jednostek wchodzą wojska lądowe, które są odpowiedzialne za wszelkie operacje na ziemi, zapewniając bezpieczeństwo na lądzie, a także siły powietrzne, którym przypada zadanie ochrony polskiego nieba oraz wspieranie działań z powietrza, co jest nieodzowne w sytuacjach awaryjnych i podczas operacji wojskowych. Kolejnym ważnym elementem są siły morskie, czyli marynarka wojenna, mająca na celu zabezpieczenie interesów kraju na wodach mórz i oceanów. Do tego dochodzą wojska specjalne, które realizują najbardziej skomplikowane i często tajne misje, oraz wojska obrony terytorialnej, powołane do działań obronnych i wsparcia lokalnych społeczności w trudnych chwilach.
W systemie obronnym wyjątkową rolę pełni Żandarmeria Wojskowa, której zadaniem jest nie tylko ochrona porządku i bezpieczeństwa zarówno w kraju, jak i poza jego granicami, ale również reagowanie na pilne sytuacje. W szczególności, gdy sytuacja wymaga interwencji, jak to miało miejsce ostatnio, gdy Żandarmeria Wojskowa opublikowała nagły komunikat. W sobotni wieczór policja została poinformowana o odkryciu w pobliżu miejscowości Wytrzyszczki w województwie łódzkim fragmentu, który przypuszczalnie pochodzi z wojskowego statku powietrznego. Gdy tylko pojawiły się te informacje, natychmiast podejmowane zostały stosowne działania. Na miejsce zdarzenia wyruszyły odpowiednie służby, w tym żołnierze Żandarmerii Wojskowej, którzy rozpoczęli dochodzenie oraz zabezpieczyli obszar, co umożliwiło przeprowadzenie dalszych badań i analizy znalezionego przedmiotu. Jak czytamy w komunikacie, w sobotę dwunastego kwietnia bieżącego roku wieczorem policja przekazała Żandarmerii Wojskowej wiadomość o odkryciu w pobliżu miejscowości Wytrzyszczki w województwie łódzkim niedużego fragmentu, który prawdopodobnie pochodzi z wojskowego statku powietrznego. Żołnierze żandarmerii podjęli natychmiastowe działania, by ustalić pochodzenie tego elementu i jego znaczenie dla systemu obronnego. Po dotarciu na miejsce zdarzenia szybko okazało się, że odkryty element rzeczywiście pochodził z wojskowej maszyny latającej. Fragment ten został zabezpieczony przez odpowiednie jednostki, które zajęły się dalszymi działaniami. Wezwano specjalistów w dziedzinie rozminowywania oraz ekspertów saperskich, by przeprowadzili szczegółową ocenę znaleziska. Wstępne informacje wskazują, że sprawą zajmuje się Żandarmeria Wojskowa zgodnie z artykułem trzysta osiem Kodeksu Postępowania Karnego, co sugeruje, że działania toczą się według wypracowanych procedur ochrony państwowego bezpieczeństwa. Obszar, na którym doszło do odkrycia, zabezpieczony został zarówno przez funkcjonariuszy policji, jak i żołnierzy Żandarmerii Wojskowej. Czuwa się nad tym, by nie doszło do żadnego potencjalnego zagrożenia. Na chwilę obecną wstępne analizy nie wskazują na jakiekolwiek podstawy do obaw. Jak się okazało, odkryty obiekt spoczywał w leśnej gęstwinie od dość długiego czasu. Faktem, który przyciągnął szczególną uwagę, jest to, że znaleziony fragment mógł się znajdować w leśnym zaciszu przez blisko dwadzieścia lat. Ta niespodziewana wiadomość rodzi wiele pytań, jednakże uspokajający jest ton, którym służby przekazują społeczeństwu, że nie ma powodów do niepokoju. Z nieoficjalnych źródeł wynika, że te elementy spoczywały w trudno dostępnych partiach lasu, pokrytych warstwą roślinności, co sprawiło, że niezauważone leżały przez tak długi okres. Choć cała sytuacja jest owiana nutą tajemniczości, w tej chwili brak jest jakichkolwiek oznak, które sugerowałyby zagrożenie dla miejscowej ludności. Wszystkie podejmowane działania przebiegają zgodnie z procedurami, które mają na celu ochronę i zapewnienie bezpieczeństwa.
Wstępne badania sugerują, że element wyglądający na fragment starego uzbrojenia mógł spoczywać w lesie nawet przez dwie dekady, co potwierdza jego obecny stan zachowania. Taka ocena została przekazana przez Żandarmerię Wojskową, której przedstawiciele podkreślają, że znalezisko wskazuje na odległą przeszłość i może być związane z historią dotyczącą dawnych operacji militarnych bądź porzuconego sprzętu wojskowego, które dopełnia bogaty kontekst dziejowy tego obszaru. Tajemnicza natura odkrycia budzi wiele pytań i zainteresowanie wśród ekspertów, którzy próbują rozwikłać, jak i dlaczego ten obiekt znalazł się właśnie w tym miejscu, a także jakie tajemnice przeszłości jeszcze skrywa ten leśny teren.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.